Halo, halo? Halo? O, słychać mnie! Impreza! <laughs> Dobra, jednak jestem zadowolony.
E, musisz pod ten, pod klawisz sobie przypisać w sterowaniu e, stawianie choppera. Domyślnie jest pod T.
No halo. No, będzie. Kuźwa.
Ramoneskę ma.
Podłącz. Ej, fajne! Realistyczne! Patrz, teraz tutaj położymy i to trzeba będzie pod... Chyba że trzeba to podłączyć i to. Czekaj. X D! Ej, mieć nadzieję, że jest więcej urządzeń elektrycznych. A w ogóle wiedziałaś o tym, Ala, że można wziąć śrubokręt, podejść do akumulatora i go przykręcić? I wtedy lepiej odpala samochód? Jak jest przykręcony?
W sensie to taki chyba dół, gdzie zakopywali trupy, jak jeszcze szło to ogarnąć. Ale to nie moje, nie robione przeze mnie. A ta broń to przeze mnie wyrzucona, także na nią nie patrzymy. Ale ich przeszukać nie da rady akurat. Ale... Sprawdzamy olej. Ja właśnie chcę zgasić, nie, nie, nie sprawdzę się oleju na zapalonym. Dobra, są braki oleju, ewidentne. Bierzemy na początku... Nie żygaj! Miałeś dolać oleju, debilu! Nie, on go pije. Czekaj, nie, nie mam tego.
Tych drzwi nie otwieramy. O.
Bo nawet jak spojrzysz na... Ameryka. <laughs>
Kolejny obraz. To ewidentnie na Martinez się to musi budować. Same znaki.
Ha, padł! Teraz to na pewno nie żyje.
I se pizzę zje.
Dobra, co my tutaj mamy? Ej, to ja w sumie dwa trupy zrobiłem, jo? Jednego tutaj, a drugiego tutaj. Ja w sumie dwóch trafiłem. Ja taki ślepy nie jestem w sumie. O nie, radiacja, radiacja chyba to jest.
Zajęte. Ależ tu tego jest.
Ilu ich tu jest? Chamy jedne. O, trzy w cenie jednego! Promocja na wielopaki dzisiaj.
Jak na bok się kładzie! Ojenki! Ciekawe, co on teraz zbiera z tej...
Kurwa. Pół iście.
Kurwa, krokodyl! A chuj ci w dupę, krokodylu! Krokodilo bombardiro! A mowa była o krokodylach dzisiaj, nie? <laughs> A nie, zabijają go! I w pizdu po koniu. Ale wskoczył szybko <laughs> na ku... latający koń! Chłop skałę wszedł. Ja? Ta kurtka wymaga na, nareperowania. Ale bydle! Gdyby nie fakt, że sortowałem i przybliżyłem, bym go nie zobaczył. Teraz mi się niebo bardziej podoba. Teraz niebo jest ładniejsze. Teraz, teraz jest dużo piękniejsze niż ten z początku. Start engine. Ciąg się zmienia. Góra, dół się zmienia. Teraz normalnie gra w War Thundera oddaje. <laughs> Jaki piękny.
Ale ma chłopak przerąbane. Patrz, zobacz. Kuleje. A nie, z pięści się z nim bije. Dojeżdżają go. Aj, po ptokach.
Zielonym. Y... On przenikł przez teksturę przez chwilę. A ja wyrzuciłem te szyny. Mówię, po co szyny? Teraz już wiem, po co szyny. Celowanie to nie jest przyjemność w tej chwili. Chodź tu, kurwa. Debilu ty. A mnie zdrażniłeś. O ty chamie. O ja pierdzielę! A nie, można gołymi rączkoma też. A myślałem, że tylko śrubokrętem wchodzi, bo ostatnio jak gołymi rączkoma próbowałem, to tak średnio szło. A w ogóle weźmy ten zastrzyk, bo może to być na wściekliznę ogólnie. Ej, rzeczywiście wścieklizny dostał! On wściekliznę dostał po, ataki, po ataku krokodyla. iks de! Rzeczywiście wścieklizny dostałem. To jest... Kurwa, wziąłem. Dostał, dostał. <laughs> Jaki Jezus, po wodzie chodzę. Kurwa, ty! Raz, dwa, trzy. Epicka muzyka! Aktywacja!
To już po walce? No nie przynoś wstydu rodzinie krokodylom. Ej, zemdlejesz, zemdlejesz. W pizdu utonie. Jeszcze tak to się skończy, że w pizdu utonie. <laughs>